Był też taki nakaz, że wzywano Polaków na, to się mówiło po, po niemiecku, na tak zwany Prüfung, gdzie można było się zadeklarować, że się przyjmie trzecią grupę. Z tym związane było i pewne plusy i minusy, bo plusy były w tym, że otrzymywało się lepszą kartę żywnościową i możliwość wejścia do niektórych sklepów zarezerwowanych tylko dla Niemców, do których Polacy nie mogli wchodzić. Były takie naklejki Nur für Deutsche, tylko dla Niemców. I tam Polak nie był obsługiwany. Ale też rodziny z, z chłopcami musieliby się liczyć, że pójdą do wojska. U nas na szczęście moi bracia byli już tak dorośli, bo, że ich w domu już nie było. I ich przy tym nie było. Oni już sami musieli decydować, mieli, byli już żonaci albo ich nie było. Więc z tym, że to ja już nie w szkole byłam, tylko już pracowałam. Także musiałam się zwolnić z pracy i pójść z rodzicami, bo to trzeba było z rodziną. I wtedy tam ojciec był, był jak tak przesłuchiwany, jak gdyby. Nie pamiętam, jakie tam były pytania stawiane, ale jedno to myśmy się wszyscy musieli decydować, czy chcemy przyjąć trzecią grupę, o której już wspomniałam. A ojciec mój powiedział, że nie. On jest Polakiem i Polakiem chce zostać. No to skończyło się i wyszliśmy wszyscy razem. No więc i to już więcej, potem już nie było więcej. No i oczywi-, oczywiście y, otrzymaliśmy tylko kartę taką już najniższą. Zresztą zdawaliśmy sobie sprawę. To była świadoma, świadoma decyzja.